Eksperckie Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa, jak sama nazwa mówi, przede wszystkim zajmujemy się szkoleniem. Szkoleniem, które jest przygotowane na potrzeby nowo tworzonych, a właściwie już funkcjonujących Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni. I dla nich przygotowujemy całe ścieżki szkoleń, obejmujące zarówno tą część związaną z zabezpieczaniem, utwardzaniem systemów funkcjonujących w resorcie Obrony Narodowej. Ja chciałbym wspomnieć, że to nie tylko zwykłe sieci, ale to też sprzęt komputerowy, który jest zamontowany w samolotach nowoczesnych, w nowoczesnym sprzęcie przeciwrakietowym, więc ci żołnierze, którzy pracują, muszą również patrzeć z punktu widzenia cyberbezpieczeństwa, czyli właściwego zabezpieczenia tego swojego sprzętu i my prowadzimy i przygotowujemy dla nich szkolenia, ale również jesteśmy też instytucją, która zajmuje się szkoleniem resortu w budowaniu świadomości zagrożeń w cyberprzestrzeni. Takie szkolenia również prowadzimy, a naszym największym takim wisienką na torcie jest cyberpoligon, czyli możliwość wirtualizacji rzeczywistości i mm, później zarówno w, tej, w tym obszarze defensywnym, jak i też ofensywnym trenowanie i ćwiczenie. Czyli jesteśmy instytucją szkoleniową dedykowaną na potrzeby przede wszystkim Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, ale również patrzymy na potrzeby całego resortu Obrony Narodowej.